Witaj ponownie w przestrzeni oddechu. Dzisiaj oddychając w oczyszczające flow oddechu. Nasze ciało jest niczym woda. Kiedy w nim przestaje się coś ruszać, to kumuluje stres czy emocje. Dlatego w dzisiejszej sesji oddech będzie niczym nurt, który poruszy i oczyści, zaczynając z rytmem pulsu. Dwa wdechy, dwa wydechy, cały czas przez nos, zmieniając rytm raz szybciej, raz wolniej. Potem przechodząc w oddech, dwa wolne wdechy przez nos, jeden długi, wolny wydech ustami, pozwalając, żeby oddech się poruszył niczym fala w Twoim ciele. Zapraszając teraz swoje ciało, by ułożyć się w wygodnej, oddechowej pozycji, zanurzając się w przepływ swojego oddechu. Delikatnie teraz zaczynasz przenosić swoją świadomość coraz bardziej do wewnątrz swojego ciała, czując coraz bardziej przód swojego ciała, swoją twarz, klatkę i brzuch, przód swoich rąk i nóg, jakby z wdechem się unosiły, a z wydechem zanurzały się w głąb Twojego ciała. I z kolejnym oddechem teraz wczuwasz się coraz bardziej w swoje plecy, tył swojej głowy, tył swoich rąk i nóg. I czując, jakby z wdechem cały tył twojego ciała się zanurzał w dół z wdechem, a z wydechem jakby cały tył twojego ciała się rozpuszczał. I czując teraz jednocześnie przód i tył swojego ciała, jak oddychasz. Czując oddech niczym falę, która napływa przez głowę, przez całe ciało, aż do samych opuszek palców dłoni, stóp. A z wydechem jak się rozpływa od środka. I przechodząc teraz do oddechu, dwa wdechy i dwa wydechy, czując swój oddech od samego środka swojego ciała, czując, jak ten puls oddechu pomaga ci oczyścić to wszystko, co się skumulowało w tobie od środka. I teraz spowalniasz oddech. Naprawdę wczuj się w to, co chcesz oczyścić, czując, jak to rośnie w tobie z wdechem i uwalniasz to z wydechem. Jak ty będziesz gotowa, przyspieszamy oddech.
Znajdując swój rytm, swoje tempo, pozwalając, aby ciało i oddech zrobiły całą pracę za ciebie. Wystarczy, że oddychasz. Jak ty będziesz gotowa. Jeden pełny wdech, luźny wydech i po wydechu zatrzymaj, czując, jak to wszystko się rozpuszcza od środka. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, jeden pełny wdech i zatrzymaj się przy pełnym wdechu. I teraz przez usta wypuszczasz całe powietrze, przechodząc do oddechu. Dwa wdechy i jeden wydech. Oddech niczym fala. Pierwszy wdech wypełnia całe twoje żebra.
Drugi wdech przelewa się w dół kręgosłupa. I jeden całkowity wydech przez usta. Czując, jak ten pierwszy wdech wypełnia twoją klatkę i żebra. Drugi wdech niczym fala przelewa się do brzucha wzdłuż kręgosłupa. I wydech wraca z całego ciała i wypływa przez usta. Czując, jak twój oddech oczyszcza cię od środka. Wszystko, co czujesz, przepływa w twoim oddechu. Czując, jak to wszystko, co ci nie służyło, się rozpływa z wydechem.
Wydłużając teraz ten pierwszy wdech, czując, jak wypełnia cię całkowicie przez twoje żebra. A ten drugi wdech przelewa się w dół twojego ciała i wszystko się oczyszcza z wydechem. I z kolejnym wdechem wydłużasz ten drugi wdech do samego końca, a z wydechem zatrzymujesz się po wydechu, zanurzając się w to oczyszczenie.
I puszczasz oddech zupełnie swobodnie. Wdech i wydech sam płynie przez nos. Wolno, miękko i delikatnie, czując, jak twoje ciało, oddech i umysł są niczym tafla górskiego jeziora. I czując to oczyszczenie i orzeźwienie od środka, delikatnie zaczynasz się wynurzać. Twoja głowa zaczyna delikatnie się bujać na boki. Palce u dłoni zaczynają falować, ucieleśniając to uczucie.
I rozbudzając się jednocześnie pamiętając, że oddech niesie to uczucie w tobie i zawsze możesz tu wrócić poprzez przepływ oddechu.